When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Widzimy się ponownie w serii BITCOIN'owe Przedszkole i przychodzę do Was z tematem, który sami prosiliście. A mianowicie opowiem Wam dzisiaj, jak korzystać z narzędzia, jakim jest DexScreener. Jest to naprawdę bardzo potężne narzędzie, jeżeli wie się, jak je wykorzystywać w pełni. Ponieważ dzięki temu narzędziu, oprócz takiemu tradycyjnemu przyglądaniu się wykresom, możecie sprawdzić chociażby adresy wielorybów, śledzić te adresy, możecie filtrować sobie odpowiednie tokeny po wielkości zakupowej, wtedy wyszukiwać tych dużych graczy. No i jeżeli znajdziecie jakiegoś ciekawego takiego whale'a, no to wtedy możecie dzięki tej aplikacji śledzić jego transakcje. Między innymi, bo tej funkcjonalności jest więcej i o tym Wam dzisiaj chcę troszkę poopowiadać. Jeżeli chcecie więcej oczywiście takich praktycznych materiałów, no to zostawcie łapę w górę, udostępnijcie ten film dalej, a my lecimy z tematem. Jeszcze na wstępie chcę Wam tylko przypomnieć, że seria BITCOIN'owe Przedszkole nie zaczęła się wczoraj czy tydzień temu, trwa od bardzo długiego czasu i link do niej oczywiście mam nadzieję, że znajdziecie gdzieś tutaj u góry, w prawym górnym rogu ekranu, a jeżeli nie, to na moim kanale, jak wejdziecie sobie na zakładkę playlisty, tam też macie naprawdę już sporo odcinków dla osób początkujących, ale nie tylko tyle, bo wiem, że osoby, które już dłużej siedzą na rynku krypto, ale nie ogarniają pewnych narzędzi, pewnych tematów, czerpią z tego naprawdę fajną wiedzę. Więc jesteśmy na stronie dex screener kropka com. Stronka na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem prosta, ponieważ mamy tutaj listę tokenów, mamy następną kolumnę z cenami tych tokenów, liczbę transakcji na tym smart kontrakcie, wolumen w ciągu ostatnich, tutaj akurat mamy dwadzieścia cztery godzin, tutaj jest ten filtr włączony z automatu. Dalej tutaj mamy kolumnę makers, czyli ile unikatowych portfeli zrobiło transakcje na tej parze walutowej. Ostatnie pięć minut, jak się cena zachowywała w ciągu ostatniej godziny, sześciu godzin, dwudziestu czterech godzin. Jaką mamy płynność na tym tokenie, to jest bardzo ważne. No i market cap tego tokena, to jest oczywiście też dla nas bardzo, bardzo ważne. To by był pierwszy rzut oka na tą aplikację. No i po lewej stronie mamy kilka interesujących nas tematów, do nich tutaj zaraz przejdę. Mamy watchlistę. Dzięki watchliście możemy obserwować konkretne tokeny. Mamy alerty, do tego też zaraz przejdę, czyli możemy sobie ustawić alert, który powie nam: hej Kamil, cena tokena, który obserwujesz, skoczyła na pewnym, na pewną cenę albo spadła do pewnej ceny. Warto teraz ten token kupić albo sprzedać. Dalej mamy multicharts, czyli możemy sobie kilka wykresów koło siebie poustawiać. Nowe pary, które zostały dopiero dodane właśnie na DEX Screenera. Najlepiej radzące sobie projekty i najgorzej radzące sobie projekty. Nasze portfolio możemy pododawać tutaj różne tokeny, które kupiliśmy. No i jakieś tematy związane z reklamami. W More mamy jeszcze A P I, ale większość z Was z tego nie będzie i tak korzystała. No i tutaj DexScreener ma tą przewagę do innych narzędzi, o których Wam dzisiaj na koniec tylko wspomnę, że ma praktycznie no, wszystkie takie najciekawsze sieci. Nawet te sieci, o których byście nie pomyśleli, że tutaj są, że w ogóle takie istnieją, DexScreener je ma. Zaczynając oczywiście od takich najpopularniejszych jak Solana, Ethereum, Binance Smart Chain, Base, Arbitrum, przez jakieś takie jak Elastos, Syscoin, pewnie mało kto z Was z tego korzysta, TombChain, Smart B C H i tak dalej. No dużo tego tutaj, jak widzicie, jest, więc klikając odpowiednią, odpowiedni chain, na tym ekranie przejdziemy tylko i wyłącznie do tokenów z tego danego chaina. Solana, na przykład Arbitrum i tak dalej. A jak chcemy wrócić do wszystkich, no to klikamy sobie po prostu w górny, górny lewy róg, DexScreener i jesteśmy tutaj na tym ekranie, na który na początku szedłem. No i tak, jeżeli chcecie wyszukiwać nowe pary, które dopiero się pojawiają i spełniają pewne kryteria, dzięki którym wy decydujecie się na inwestycję w taki token, klikacie sobie na New Pairs, ja tutaj już to otworzyłem i widzicie tutaj nowo utworzone kryptowaluty. Skąd wiadomo? No po tej kolumnie Age. Tutaj mamy napisane, jak dawno dana para walutowa została utworzona. osiem godzin temu, trzynaście, godzinę, czterdzieści sześć minut temu, trzydzieści minut temu. Zobaczcie, trzydzieści, trzydzieści minut temu został utworzony projekt O G Cat i już ma trzy przecinek sześć miliona market capu. Natomiast jeżeli chcecie takie najświeższe kryptowaluty sobie tutaj odfiltrować, klikacie w Filters. I po pierwsze, ważna rzecz, tutaj myślę, że powinniśmy po tym sobie to na pewno wyfiltrować, czyli jaką płynność ma dany token. No żeby kupić chociażby za te sto dolarów ten token i nie wybić ceny o dwadzieścia procent do góry, to te dziesięć piętnaście tysięcy liquidity powinno w takim projekcie być. Dajemy sobie na to piętnaście tysięcy, nie sto pięć, tylko piętnaście tysięcy. No i jak stary jest ten token? Dajmy na to, że może on mieć maksymalnie cztery godziny. Czyli szukamy naj, naj, najświeższych projektów. Możemy sobie wyfiltrować po minimalnej i maksymalnej ilości transakcji, czyli ile osób tutaj kupiło ten token, ile osób sprzedało ten token w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, ile osób go kupiło, jaki wolumen ma ten token, sześć ostatnich godzin, dalej mamy godzinę, to w ciągu ostatnich pięciu minut kupił, sprzedał ten token, więc jeżeli sobie już to wszystko wyfiltrujemy, no to klikamy Apply i zostaną nam te najnowsze tokeniki odfiltrowane. I widzicie, tutaj mamy coś według mnie ciekawego, jakiś pigeon, czyli jakiś gołąb, ma czterdzieści dwa tysiące liquidity, a, tylko, a market cap miał tam na poziomie sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Aha, w ogóle fajny skrót jest, nie?
No i zobaczmy sobie na świeczkach minutowych, jak to wygląda, czyli miał faktycznie jakąś pompę, wzrósł razy sześć nawet, no i teraz mamy zjazd. Tylko że, tak jak mówię, liquidity, które jest zablokowane, przejdźmy sobie może właśnie do tego panelu. Tutaj mamy informację o tym, że sto procent tego liquidity jest, jest zablokowane. Przy market capie siedemdziesięciu kilku tysięcy dolarów naprawdę nie wygląda to źle, gdybyśmy chcieli ten token kupić. Aż mnie delikatnie korci, żeby sobie tutaj wskoczyć w ten token, ale nie będę tego robił. Nie jestem fanem meme coinów, jak wiecie po moim Twitterze. Natomiast te liczby wyglądają ciekawie. Od razu mówię, bo może ktoś tego nie zaczaił. Ten projekt chociażby wybrałem losowo. Kilka przygotowanych tutaj projektów też są one wybrane czysto losowo. To nie jest promocja żadnego z tych projektów, żebyście tutaj nie myśleli, nie ape'owali w dany token, nie wchodzili all in, bo ja naprawdę nie wiem, co to są za projekty. Więc jak już mamy jakiś projekt wybrany, to prześledźmy sobie tą prawą stronę ekranu, bo ona jest naprawdę bardzo ważna. Po pierwsze macie ticker tego tokena i jak klikniecie sobie tutaj kopiuj, to skopiujecie adres smart kontraktu tego danego tokena. Więc wtedy będziecie mogli od razu sobie go przekopiować do Jupitera, do Uniswapa, w zależności od chaina i ten token tam wyszukać. W celu oczywiście zakupu. Dalej mamy tutaj, na jakim właśnie deksie chociażby ten token jest. Trzy takie ważne przyciski dla mnie, czyli strona internetowa projektu, dalej Twitter tego projektu, no i Telegram tego projektu. Obecna cena w dolarze, obecna cena w akurat w tym przypadku tokenie S O L, płynność, to co już Wam powiedziałem, obecny market cap, no i jak sobie ten token radził w przeciągu ostatnich pięciu minut, godziny, sześciu godzin, dwudziestu czterech godzin i ile transakcji tutaj było, zakupu, sprzedaży, jaki wolumen tutaj był, ile transakcji i tak dalej. No patrzcie, już byśmy byli tutaj sto procent do przodu, gdybym tylko posłuchał swojej czutki i kupił ten token, bo tak jak mówię, płynność versus market cap naprawdę jest ok. Widzicie, był nos do tego, żeby kupić, a ja na-, nagrywam tutaj jakieś głupie filmiki w internetach, no. <laughs> Dobra, nie patrzmy na to, bo się tylko człowiek będzie denerwował. Jeżeli taki token nas właśnie interesuje i chcemy patrzeć w przyszłości na niego, jak ta cena się zmienia, możemy kliknąć tutaj watchlist. Do głównej watchlisty chcemy go dodać. No i teraz jak tutaj bym kliknął na watchlist, to ten token będzie właśnie na mojej liście obserwacyjnej, tak? Czyli te tokeny obserwuję. Jeżeli kupiliście trochę shitcoinów i chcecie je mieć w jednym miejscu tutaj zgromadzone, to możecie sobie taki token do watchlisty dodać. Dalej są te alerty, o których wspominałem. Klikacie sobie alert i ustalacie, że jeżeli cena tego tokena w dolarze albo w tym przypadku w tokenie S O L będzie powyżej na przykład takiej kwoty lub poniżej takiej kwoty, no to oczywiście ta aplikacja Was poinformuje. Kupuj, widzicie, już tutaj przygotowałem, create No i jeżeli cena oczywiście spadnie poniżej tej kwoty, to zaraz nas ta aplikacja poinformuje. Zobaczymy, może do takiej sytuacji, może do takiej sytuacji dojdzie. Ok, co mamy dalej? Informacja o tym tokenie, czyli kiedy para została otworzona, ile jest w pulu płynności tych tokenów akurat takich versus Sol token. Tutaj macie adres właśnie tej pary. Dalej mamy opinię innych, e, innych uczestników rynku, czyli że, sop, że projekt jest super, rakieta, ogień albo dziadostwo, czerwona flaga i tak dalej, nie? Możemy sobie tutaj oczywiście na to zagłosować. Dobra, tyle jeżeli chodzi o ten interfejs. Na środku oczywiście macie tradycyjny wykres TradingView, czyli możecie sobie, nie wiem, zaznaczyć price range, ile zarobiliście na tym shitcoinie, dwa tysiące procent widzicie do góry, to the moon. Ładnie, ładnie. Możecie oczywiście zmieniać timeframe'y, czyli pięciominutowe świeczki, piętnastominutowe, godzinne. No jak są nowe projekciki, no to lecicie na minutówkach i patrzycie, co tutaj się tak naprawdę dzieje. Więc watchlistę mamy, alerty mamy. Pofiltrujmy teraz po wielorybach. Wieloryby, które kupują za większą kwotę dany token. Oczywiście, kiedy jesteśmy na takim małym tokenie, który ma liquidity małe, no chociaż już widzimy, że to cały czas rośnie, to ciężko nam pofiltrować po osobach dokonujących transakcji za na przykład dziesięć piętnaście tysięcy dolarów, bo po prostu nie ma płynności w tej parze akurat konkretnej na taką kasę. Natomiast gdybyśmy znaleźli token o głębszej płynności, na przykład taki Jupiter, no to jest duży projekt, market cap potężny oczywiście tak, ale w parze Jupiter do U S D C na Orca ta płynność jest jaka jest. Jednak tu już się mogą znaleźć transakcje z większymi kwotami. No i co wtedy robimy? Wtedy wchodzimy sobie na U S D, tutaj na tą kolumnę, klikamy filtr i szukamy po transakcjach, które co najmniej dziesięć tysięcy dolarów włożyły w ten token. I wtedy nam się pokazują adresy. Tutaj mamy jakiś adres, tu jest po prawej, który zakupił ten token za dwanaście tysięcy dolarów w jednej transakcji, ten kupił za dziesięć tysięcy jeden dolar i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy zakup za czterdzieści dwa tysiące dolarów, tutaj sprzedaż za pięćdziesiąt tysięcy. No i oprócz tego mamy adresy tych właśnie osób. Najeżdżając sobie na ten adres, widzimy, za ile ta osoba kupiła ten token. Ten akurat użytkownik za trzysta jedenaście tysięcy dolarów, sprzedał za trzysta dwa tysiące dolarów. No i niestety jego P N L jest minus dziewięć tysięcy dolarów, natomiast nie zrealizował jeszcze części tych tokenów, które posiada na swoim koncie. One są warte siedem tysięcy, także jakby je sprzedał, no to by był dalej troszkę na minus. Ale mając takiego zawodnika, wiedząc, że on gra dużymi kwotami, możemy sobie ten adres jego albo tutaj odfiltrować, zobaczyć jego poprzednie transakcje, albo możemy wejść na, na Solscan w tym momencie i skopiować adres takiego człowieka, dodać go do watchlisty i obserwować takiego wieloryba. Więc ja sobie skopiuję ten jego adres, wejdę do zakładki portfolio i dodam taki wallet. Wieloryb Solana jeden. I wklikuję go tutaj, dodaję ten portfel. On ma milion dolarów wartości swój wallet, to jest jego adres oczywiście i ma tokeny takie jak Wrapped Solana, jak Insane Labs, Feces, Barbie Bills. No widać, że gościu grubo tu leci, grubo tu leci meme coinami, więc możemy obserwować, jakie te tokeny gościu ma, tak, ile w nich jeszcze ma środków. Na razie widać, że wszystko ma praktycznie w Solanie, więc wstrzymuje się chyba z zakupami. Natomiast no możemy już go w tym momencie śledzić. Oczywiście chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że nawet jeżeli te liczby po prawej wyglądają dobrze, czyli liquidity jest na tym, w tym momencie sto kilkadziesiąt tysięcy, zablokowane w większości, market cap to jest czterysta osiemdziesiąt dwa tysiące, to nie oznacza wcale, że ten projekt jeszcze wróci, jeszcze ma dużą szansę na wzrosty. Zobaczcie, ten projekt Kabosu po fajnym wybiciu jakiejś tutaj aktywności na początku, no niestety, ale dość mocno zjechał. Jak sobie przybliżymy na ten wykres, to za dużo się tutaj nie dzieje. Jest szansa oczywiście, że ten projekt jeszcze będzie miał pięć minut swojego czasu i coś tutaj urośnie. Natomiast no wiele, a jak nie większość meme coinów kończy w ten sposób. Stąd ja raczej unikam inwestycji w takie projekty, bo niestety jest tutaj duże ryzyko. Oczywiście możemy tak jak na tym, na tym projekcie w bardzo krótkim czasie, dziesięć minut zarobić dwa tysiące procent, ale potem możemy większość stracić. Trzeba od razu powiedzieć, że jeżeli szukacie gemów przez takie aplikacje chociażby jak DexScreener, uważajcie, bo jest to duże ryzyko, szczególnie jak filtrujecie. Tutaj, tak jak ja już Wam pokazywałem, to tokeny, które zostały utworzone no na przykład dwadzieścia cztery godziny temu albo cztery godziny temu. Większość z tych projektów, no niestety, ale będzie shitcoinem. Mało co będzie tutaj czymś sensownym. Natomiast w ogóle szukanie i tworzenie sobie portfolio tutaj, jeżeli chodzi o taką aplikację jak DexScreener, daje Wam przewagę no, bycia pierwszym faktycznie w wielu projektach, ponieważ naprawdę sporo projektów, które są już sensowne, nie są jeszcze dostępne na takich platformach jak CoinGecko, CoinMarketCap. One jeszcze tam nie są, bo tam muszą oczywiście złożyć aplikację, ktoś ich musi przyklepać, sprawdzić, a tutaj możemy już sobie śledzić cenę tego tokena, możemy śledzić to, ile na nim zarobiliśmy, ile na nim straciliśmy, kto go kupuje, po jakiej kwocie i tak dalej, i tak dalej. Tych informacji na CoinGecko oczywiście nie mamy, więc tutaj mamy taki większy insight, jeżeli chcemy się w ten temat mocniej zagłębić. Tak jak powiedziałem, DexScreener jest naprawdę fajnym narzędziem. Możemy sobie sprawdzić najlepiej radzące sobie projekty. No zobaczcie, tutaj jakaś lista. czterysta sześćdziesiąt pięć milionów procent do przodu projekt poszedł. Zobaczcie. Liquidity sto osiem milionów, market cap dwadzieścia osiem miliardów. Oczywiście No to jest jakaś sztuczna pompa, tak? To musi być jakaś sztuczna pompa. Albo tutaj devsi się, się bawią, no bo jeżeli ten projekt miałby mieć faktycznie dwadzieścia osiem miliardów dolarów kapitalizacji, to przecież by był w topce. Mówię oczywiście o topce CoinGecko, no a ten, widzicie, token gryzł glebę, gryzł glebę i nagle tak giga wyskoczył. Także prawdopodobnie deweloperzy tutaj mogli poblokować smart contract i sami tutaj pompują sobie ten token z jakiejś przyczyny. No i zapewne dużo takich tokenów, które mają jakieś niesamowite, niesamowite procenty tutaj do przodu. Tak się właśnie tutaj dzieje. No zobaczcie, to są projekty rzędu stu dziesięciu miliardów market capu. No przecież jeżeli wejdziemy sobie na CoinGecko, sto dziesięć miliardów, to ten token by był na czwartym miejscu. No. Także tutaj trzeba oczywiście uważać z tym wszystkim. Największe straty, no to pewnie tutaj będzie minus dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No jest dużo takich projektów, które bardzo dużo spadły w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Podobnych produktów jest kilka. Oczywiście mamy Gecko Terminal, który jest tak też mocno zaawansowany jak DexScreener, natomiast jego jakby U I mi się troszkę mniej podoba, chociaż część projektów jest na Gecko Terminalu, część jest na Dex Screenerze. Najbardziej w tyle wydaje mi się, chociaż najładniejszy jest dextools. To jest takie pierwsze narzędzie, które zyskało dużą popularność w tym temacie. Ja przestałem z niego korzystać, chociaż jest ładny, fajny, bo raz, że pojawia się tutaj sporo le-, reklam, po prostu zarabiałem na swoim narzędziu, nie mam nic przeciwko temu, natomiast przez to U I trochę stał się gorszy, mniej czytelny, a po drugie projekty, które właśnie są na Dex Screenerze czy na Gecko Terminal, nie zawsze są jeszcze tutaj na Dextoolsie, więc to tylko taka moja mała uwaga. Tyle chyba, jeżeli chodzi o Dex Screenera. Naprawdę pobawcie się tym narzędziem, pofiltrujcie sobie odpowiedni chain, który Was interesuje, powyłapujcie jakieś wieloryby, pośledźcie ich portfele, a nuż znajdziecie coś ciekawego, co Wam da naprawdę jakieś, co Wam da przewagę nad rynkiem i pozwoli Wam wskoczyć jakiś fajny nowy projekt przed tym, jak złapie on jeszcze taką globalną trakcję. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Zachęcam Was do obejrzenia pozostałych materiałów z serii BITCOIN'owe Przedszkole. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!